Zaraz mamy Dzień Dziecka. Jak Wy to oglądacie, to już jest Dzień Dziecka albo jest po Dniu Dziecka, <laughs> zależy kiedy to dodam. I oczywiście, jak co roku, ten moment, ten dzień aktywuje we mnie jakieś rozkminy, jakieś powracanie do swojego własnego wewnętrznego dziecka, bo każdy z nas ma takie wewnętrzne dziecko w sobie. I to wewnętrzne dziecko tak naprawdę steruje całym naszym dorosłym życiem. My myślimy, że jesteśmy dorośli i jako dorośli sterujemy swoim życiem, a tak naprawdę to dziecko w środku, w zależności od tego, jak się czuje, jak się ma, czy jest zadbane, czy jest w lęku, czy czuje się pewnie siebie, czy czuje, że zasługuje na miłość, dokładnie tak jak się czuje, tak steruje Twoimi decyzjami, Twoimi wyborami życiowymi. Wybiera nawet ścieżkę kariery. Od tego zależne jest nawet to, jak zarabiasz, w jaki sposób zarabiasz, nawet to, w jaki sposób spędzasz wolne chwile. To wszystko jest zależne od Twojego wewnętrznego dziecka, bo uwaga, najważniejsze chyba w tym filmiku, każdy z nas cały czas jest dzieckiem. Dorosłość to mit. Każdy z nas jest dzieckiem, może to dziecko wyrażać, może wyrażać swoją dziecięcą radość i szaleć, a dorosłość to po prostu odpowiedzialność i umiejętność zaopiekowania się sobą i swoimi potrzebami. A co w momencie, kiedy w dzieciństwie wiele się działo? I było dużo strachu, i było dużo lęku, i może było mało wsparcia w tym wszystkim. Co jeżeli jesteśmy z domu, w którym była dysfunkcja? Albo brakowało któregoś z rodziców, fizycznie albo emocjonalnie. Co wtedy? No właśnie, jeśli nie zaopiekujemy się swoim wewnętrznym dzieckiem, a to, co opisałam, dotyczy właśnie nas i mnie się też to dotyczy, no to to dziecko będzie miało duży, duży wpływ na nas, ponieważ jest ono prawdopodobnie w zranieniu. Jest ono być może w strachu, lęku i tak dalej. I te emocje kierują Twoim życiem. To tak naprawdę dziecko, Twoje wewnętrzne dziecko, które cały czas chroni Ciebie przed zranieniem, odrzuceniem i dba przede wszystkim o to, abyśmy czuli się bezpiecznie. To wewnętrzne dziecko zatrzymało się w tamtym momencie i z tamtymi technikami, z tamtymi sposobami, mechanizmami, które wtedy zadziałały. I niekoniecznie to są mechanizmy, które teraz dla Ciebie działają, albo które są tak de facto prawidłowe w cudzysłowie. Bo bycie dzieckiem z domu dysfunkcyjnego, gdzie na przykład pojawiały się uzależnienia albo któreś z rodziców było niedostępne, czy to fizycznie, czy emocjonalnie, bo rodzic może być w domu, a jeżeli jest zamrożony, odcięty emocjonalnie i nie przekazuje tych wartości swojemu dziecku, no to czasem jakby tego rodzica po prostu nie było. I dziecko tak samo czuje się odrzucone, jakby tego rodzica fizycznie nie było. Także to ma duże znaczenie. Jeżeli jesteś z domu dysfunkcyjnego, no to prawdopodobnie na przykład masz styl przywiązania pozabezpieczny. Unikowy, ambiwalentny, lękowy. Któreś z tych stylów przywiązania może opisywać Ciebie. I styl przywiązania jest jednym z większych elementów, które na przykład kieruje Twoje relacje w życiu dorosłym. Właśnie w życiu dorosłym. Chociaż dziecko, jak było małe, nauczyło się takiego schematu, że na przykład kiedy ktoś jest, lepiej się nie przywiązywać, lepiej się nie cieszyć, bo kiedy ta osoba odejdzie, to będzie bolało bardziej i w ogóle może lepiej jest samemu się odsunąć zawczasu, bo to będzie po prostu łatwiejsze. Przenosimy to nieświadomie na życie dorosłe i na relacje romantyczne, na relacje z przyjaciółmi, więc możesz zaobserwować to, jak wyglądają Twoje relacje i czy są może jakieś powtarzające się schematy tych relacji, albo tego, w jaki sposób się one kończą. I na podstawie tego wywnioskować, jaki masz styl przywiązania. I tak oto zapisy z przeszłości, z momentów, które już się bardzo dawno temu wydarzyły, dalej dyktują to, w jaki sposób układa się Twoje życie w tym momencie. To, jak bardzo angażujesz się w relacje, jak blisko jesteś w stanie dopuścić do siebie ludzi, jak często się z nimi spotykasz i jak wiele przestrzeni dla nich znajdujesz w swoim dorosłym życiu. To wszystko jest podyktowane tak naprawdę przez Twoje wewnętrzne dziecko, które najzwyczajniej w świecie, we wnętrzu, może się lekko bać. I przed tym, co mu zagraża, to, co ono uważa, że jemu zagraża, przed tym się po prostu chroni. Chroni swoje malutkie serduszko przed kolejnym zranieniem, bo już tyle ich przeżyło, że po prostu nie chce dopuszczać do kolejnego. I to jest wszystko naturalne, to jest wszystko zrozumiałe. Wyobraź sobie, że masz w sobie młodszą wersję siebie. Doskonale wiesz, co przeżyłaś, co przeżyłeś. Doskonale wiesz, co ci się działo w przeszłości. Więc myślę, że jesteś w stanie zrozumieć, dlaczego tak się dzieje i czego tak naprawdę się boisz. Kwestia jest taka, aby zrozumieć, Że w dorosłym życiu to już nie jest Twoim zagrożeniem, bo to Ty wybierasz, co się dzieje dookoła Ciebie i Ty jesteś w stanie się sobą zaopiekować. Jesteś w stanie zaopiekować się sobą w momencie, w którym ktoś się odsuwa, a co więcej, jesteś w stanie z tą osobą stanąć twarzą w twarz, skonfrontować sytuację i przegadać ją i zobaczyć, co się między wami dzieje. Tak, aby niekoniecznie musiało to oznaczać zranienie, opuszczenie, odejście, a być może po prostu kolejny poziom tej relacji, kolejne pogłębienie, które nie zawsze jest łatwe. A nawet jeżeli ma dojść do rozdzielenia się waszych dróg, to nie zawsze musi to być takie traumatyczne, takie bolesne. Wiadomo, zawsze jakieś odejście jakiejś osoby sprawia nam ból wewnętrzny, ale nie zawsze musimy tego łączyć na przykład z samooceną, z poczuciem, że coś jest ze mną nie tak, bo nic nie jest z tobą nie tak. Niektóre relacje po prostu miały pojawić się w naszym życiu na dany moment i to zrobiły. I czasem po prostu jest czas, by pójść dalej. Z energetycznego punktu widzenia, w danym momencie naszego życia my jako dzieci tworzymy sobie pewnego rodzaju przekonania, które zapisują się w naszym polu energetycznym, zapisują się na naszych czakrach. Pewne przekonania powodują blokady w przepływie energetycznym i one tam zostają do momentu, kiedy się nimi nie zaopiekujemy. Ale na szczęście każdy z nas może wychować siebie na nowo. Może wziąć siebie w wersji 3 lata, 5 lat, 10 lat, 15 lat, 20 lat i może odbyć z tą wersją siebie głęboką rozmowę. Może spotkać się ze sobą, przytulić siebie dosłownie i wewnętrznie. Może zaopiekować się swoimi przekonaniami i wychować tą wersję siebie na nowo. Bo tak jak nie mieliśmy na to wpływu, kiedy faktycznie byliśmy w tamtym momencie i byliśmy dziećmi i potrzebowaliśmy tej opieki, tak nasza energia i nasze wnętrze nie jest zależne od czasu. I jeżeli masz jakąś traumę, powiedzmy z wieku 5 lat czy 10 i ta trauma sprawiła, że ty do dziś dnia masz w sobie przekonanie, że nie mam prawa wypowiadać swojej prawdy, albo nie umiem się obronić, albo nie mam prawa się obronić, możesz wejść sobie z powrotem w tamtą sytuację I zaopiekować się tą wersją siebie. Powiedzieć jej, że masz prawo wyrażać swoją prawdę i wyrazić tą prawdę. Że masz prawo dosłownie do wszystkiego. Kiedy byliśmy dziećmi, byliśmy zależni od tego, w jaki sposób dorośli wyjaśniają nam świat i pokazują nam, jak się w tym świecie żyje. Teraz, kiedy jesteśmy starsi, dorośli, odpowiedzialni i nauczyliśmy się co nieco i być może nawet się czujemy czasem bardziej ogarnięci niż nasi rodzice, czy tam dziadkowie, czy inni dorośli, no to właśnie w tym ogarniętym punkcie możemy wziąć swoje wewnętrzne dziecko i z tego ogarniętego punktu, odpowiedzialnego, kochającego, wytłumaczyć swojemu wewnętrznemu dziecku, jakie postrzeganie będzie dla niego wspierające, jakie przekonanie będzie dla niego wspierające. W wielkim skrócie, jak myśleć i się zachowywać, żeby to było dla nas dobre i żebyśmy byli w stanie się rozwijać sprawnie. I tak jak powiedziałam, energia nie zna czasu, więc jeżeli w jakimś danym momencie Twojego życia jakiś punkt, jakaś czakra na przykład, albo jakiś punkt energetyczny w Twoim ciele został zablokowany przez emocję, którą nie byłeś w stanie przeżyć, albo mieliśmy moment, kiedy ktoś nas nie wysłuchał i coś się w nas zamroziło, albo stworzyło się jakieś przekonanie, które ogranicza mnie po dziś dzień, ja jestem w stanie energetycznie sobie z tym poradzić, odblokować się energetycznie, nadpisać swoje przekonanie i od tego momentu wszystko się zmieni, bo świat zewnętrzny jest tak naprawdę odbiciem Twojej energii w środku. Więc jeżeli tutaj w środku jest jakaś informacja, na przykład nie jestem w stanie zarobić tyle pieniędzy, albo się utrzymać, albo cokolwiek, nie jestem w stanie tego zrobić, albo nie jestem wartościowa, nie jestem wartościowy, nie warto mnie kochać. I to odbija się w świecie zewnętrznym właśnie takimi aspektami, które nam to jeszcze raz pokazują, jeszcze raz pokazują, no żebyśmy zobaczyli. To w momencie, kiedy znajdziemy, co się wydarzyło w życiu i rozpracujemy to wewnętrznie i ta energia się zmieni, to odbicie zewnętrzne też się zmieni i zacznie nam pokazywać, co się pojawiło w tym właśnie miejscu. W jaki sposób to nadpisaliśmy, to będzie się uzewnętrzniać, materializować, manifestować w naszym fizycznym świecie.
Takie to jest proste. Takie to jest proste, ale jest to praca tak naprawdę na całe życie. Ja już z wewnętrznym dzieckiem i to był początek mojej pracy i to też jest związane z czakrą podstawy, czyli z naszym fundamentem i też to nasze wewnętrzne dziecko trzyma dla nas wielki skarb. Nasze przeznaczenie, to po co tutaj jesteśmy. To małe dziecko, ono doskonale o tym wie, ale może nie czuje się na tyle bezpiecznie, żeby to tobie pokazać, żeby samo wziąć to za priorytet, bo dla niego priorytetem być może jest utrzymać bezpieczeństwo, więc nie ma przestrzeni na to, żeby rozwijać swój potencjał, no a tego przecież chcemy. To jest właśnie ten element, który polecam wszystkim, każdemu na początek swojego wewnętrznego rozwoju, bo bez tego ani rusz. Nie ma opcji, że ty zrobisz cokolwiek większego, jeżeli twoje wewnętrzne dziecko nie czuje bezpieczeństwa. Nie ma opcji, że ty odkryjesz, kim ty masz być, jeżeli nie czujesz, że masz przestrzeń na to, żeby po prostu być sobą. I ponieważ jest to takie ważne, to już jakiś czas temu prowadziłam kurs, który jest o takiej głębokiej właśnie pracy z wewnętrznym dzieckiem. I na tym kursie pokazuję krok po kroku, jak każdą sytuację swojego dzieciństwa, życia przepracować i pod względem pracy z wewnętrznym dzieckiem, takim bardzo czułym i kochającym, ale też pod względem energetycznym i jest to proces odblokowania czakry podstawy, który jest między innymi właśnie od poczucia bezpieczeństwa, od poczucia połączenia z naszym fizycznym światem, fizycznym ciałem i też od kwestii finansowych, albo inaczej mówiąc zapewniania przez świat nam podstawowych potrzeb typu jedzenie, dach nad głową, wygodne łóżeczko. I ten kurs z okazji Dnia Dziecka jest teraz na promocji, także jeżeli chcesz ze mną popracować w taki sposób, to zapraszam, bo nie będzie lepszej okazji. A jeżeli masz jeszcze jakieś pytania na temat pracy z wewnętrznym dzieckiem i chcesz, abym na nie odpowiedziała, to daj znać w komentarzu albo napisz do mnie prywatnie na Instagramie. Jeżeli każdy z nas zaopiekuje się swoim wewnętrznym dzieckiem, to każdy z nas będzie znacznie, znacznie bardziej szczęśliwy w tym życiu, przez co cały świat będzie znacznie, znacznie bardziej szczęśliwy. Także jeżeli chcesz zmienić świat, to zacznij od siebie i zaopiekuj się swoim wewnętrznym dzieckiem. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno i Wasze wewnętrzne dzieciaki ściskam też bardzo mocno. Jeżeli jest dzisiaj Dzień Dziecka, a nawet jeśli już jest po Dniu Dziecka, zrób coś dla siebie i podaruj temu dziecku coś, co naprawdę bardzo lubisz, lubiłaś, lubiłeś w dzieciństwie. Ściskam, buziaczki, pa pa.